Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym zrobię sobie taki halloweenowy makijaż. Możecie się może mną trochę zainspirować i yy, właśnie stworzyć później swój własny halloweenowy makijaż. Ja sobie już tak mniej więcej w głowie wymyśliłam, jak on będzie wyglądał. Więc ja zabieram się tutaj, włączę sobie tylko lustro, żeby e, mi się łatwiej malowało. I zabieram się za mój makijaż, a Was zachęcam jeszcze do subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Możecie szybko zostawić łapkę w górę. Ja zaczynam i dodatkowo chciałabym Wam wspomnieć, zobaczcie, zrobiłam sobie również z tej okazji takie halloweenowe paznokcie, zobaczcie, jak się prezentują. O, takie właśnie czarno-brokatowe, białe oraz zobaczcie, tutaj mam takiego jednego nietoperza, a drugi to jest taki pajączek na pajęczynie. Więc takie sobie zrobiłam z tej okazji, takie halloweenowe paznokcie. Więc ja teraz zabieram się za nałożenie kremu B B i za chwilę się tutaj do Was odezwę. Wezmę go sobie trochę i na całą twarz go sobie e, rozprowadzę. Wezmę go sobie tutaj trochę najpierw i zrobię sobie najpierw brodę e, gąbeczką i za chwilę przejdę do reszty. Więc myślę, że odezwę się już do Was, jak po prostu sobie nałożę to. Ja już właśnie kończę, w sumie już skończyłam e, nakładanie mojego kremu B B, więc teraz gąbeczkę oraz go już tutaj schowam sobie e, do e, szuflady. I teraz zrobię sobie chyba właśnie e, tym czarnym cieniem oczy. Tutaj sobie myślę, żeby zrobić tak dookoła, wiecie, nie tak jakoś e, ładnie, tylko takie po prostu mniej więcej kółko czarne, żeby to tak mniej e, było. Więc e, nałożę sobie teraz trochę tutaj tego czarnego i zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle zobaczcie, jaki on jest czarny. Taki mocno czarny, ale właśnie ta będzie taka e, czarna postać, więc dobrze. Nałożymy go sobie tutaj więcej. To też nie musi być, wiecie, jakoś równo, ponieważ to są bardziej takie straszne postacie, więc e, jakkolwiek to zrobimy, to i tak będzie dobrze. <laughs> Przynajmniej w moim tutaj makijażu, ponieważ to musi tak, widzicie, wychodzić. Przynajmniej ja mam taką wizję, właśnie, żeby też trochę pod okiem, nad okiem zrobić tego e, takie, wiecie, czarne, straszne oko, mniej więcej tak. Okej, więc tak się prezentują na razie moje e, oczy. Oczywiście to nie jest równe ze względu na to, że to musi, wie, wiecie, być straszne. Może jeszcze to później poprawię. I teraz biorę taką kredkę czarną i chcę sobie tutaj zrobić mniej więcej, że jest taka jakby łezka, później dwie takie ma- nie, kropka taka duża, dwie małe kropeczki oraz tutaj taka łezka. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Choć dawno nie robiłam sobie tego typu rzeczy, więc zobaczymy, co z tego będzie. Muszę sobie to jakoś tak wymierzyć. Mniej więcej, żeby to tak, wiecie, było równo ta łezka i muszę ją teraz ją pokolorować. O, na razie tak to się prezentuje i sobie jeszcze ją muszę tak, wiecie, pokolorować. A nie chcę też, wiecie, wychodzić jakoś za bardzo za linię. Dobra, że mamy.
Łezkę jeszcze później trochę poprawię, żeby tutaj było bardziej z tej strony równo. Yy, I teraz zrobię sobie tutaj takie dwie małe kropki. Yy, jedną tak gdzieś tu, drugą tu. Yy, I teraz yy, dodam jeszcze yy, taką większą kropkę, tak mniej więcej tu u góry, jak na razie tak to się prezentuje. I muszę zrobić kropkę, tylko ja się boję, że ja sobie jakoś ruszę głową i moja kropka nie będzie taką, wiecie, kropką. Okej, więc ja teraz sobie tak delikatnie, wiecie, zrobiłam e, taką czarną brew i teraz jeszcze zrobię drugą, ale wiecie, to nie jest jakoś tak zbytnio malowane. Tylko tak delikatnie, mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze. Ja, ja za, zazwyczaj na co dzień tak się nie, ma, nie maluję sobie brwi, tylko z okazji <laughs> Halloween po prostu teraz tego makijażu będzie mi właśnie e, pasowało, tylko żeby one były takie, wiecie, mniej więcej równe. Jak na razie są i takie trochę może e, mniej czarne, e, żeby były takie... Chyba ta jest taka krótsza, mi się wydaje, delikatnie. O, dobra, spróbujemy. Wydaje mi się, że są równe, mniej więcej. <laughs> Tak to się prezentuje i teraz e, planuję sobie zrobić nad nimi takie kropeczki. E, pięć takich kropek, przynajmniej tak mi się wydaje, że pięć albo może mniej, zobaczymy w zależności jak to wyjdzie. Więc ja teraz muszę się tutaj zbliżyć do tego lustra. Raz, dwa, trzy, cztery, piąta kropka. Nie wiem, czy nie dodać jeszcze jednej, tak się zastanawiam. Wiecie, jak tutaj trochę niżej i mi się wydaje, że jeszcze jedną tutaj zrobię. O, pięknie taka. Tak się to prezentuje. I teraz zrobię tak samo z drugiej strony. Okej, jak na razie tak się prezentuje mój makijaż. Oczywiście zaczęłam i, i tak jakby od góry i będę schodziła coraz niżej, jeżeli chodzi o takie elementy, które będę dorysowywała. Zrobię sobie tutaj na nosie kropkę, tylko nie będę się odzywać, żeby tutaj się nie ruszyć. Tak mniej więcej w tym miejscu. Może ją trochę powiększę. O, okej, taka kropka. I teraz na razie zostawię nos, ponieważ tutaj na czubku mam plan, żeby coś zrobić. Również mam plan zrobić tutaj y, tak mniej więcej, ale też chcę mieć tutaj takie szwy. Więc y, zastanawiam się, co lepiej, od czego lepiej zacząć. Więc na pewno zrobię sobie tutaj już czarną kreskę. O, pięknie. Czarna kreska tutaj. Jest ona tak na środku, jest tak mniej więcej tutaj na tej takiej linii. I teraz y, mam taki plan zrobić sobie takie tutaj łezki jakby z takimi kropkami. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Choć nie wiem, od czego lepiej zacząć. Czy tutaj, czy to, bo jak mi to nie wyjdzie, to może być trochę źle. No ale trudno, zrobimy może najpierw to.
Jedna część zrobiona, teraz druga, tylko nie mogę się ruszać. Muszę tak mniej więcej, wiecie, żeby było takiej równej długości. Tak mniej więcej. Tyle, że od tej kropki będzie tak w miarę równo, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Jest tak, chyba to jest krótsze trochę. Myślę, że to o tak przedłużę. Chociaż wiecie, no to jest straszna postać, więc jak zrobimy coś krzywo czy coś, no to nie będzie tak źle. To jest pocieszenie. I teraz zrobię sobie tutaj takie szwy jakby z tego. Okej, jeden taki. Tada. Teraz z drugiej strony. O, jest. <laughs> Jeszcze jakiś, jakieś dwa. Okej. I uwaga, uwaga. Mam plan zrobić czarne albo czerwone usta i dookoła tych ust jeszcze, wiecie, takie kreski, ale to od, zależy od tego, jaki kolor zrobię ust, tak będzie to wyglądało, więc to na razie zostawiam. I teraz zrobię sobie tutaj takie łezki. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Choć nie mam za bardzo planu, jak to zrobić. Muszę się chyba tak tutaj trochę zbliżyć do tego lustra. O, jakoś tak. Jest to trudne do narysowania, przynajmniej dla mnie. Okej, może trochę tak przedłużę. Dobra, mam takie coś i teraz dwie kropki. Tylko muszę tak mniej więcej w linii to zrobić. I jeszcze jedna kropka. A więc tak to się prezentuje. Z drugiej strony wyszło mi to, przynajmniej mi się tak wydaje, trochę gorzej. No ale wiecie, straszne postacie mają to do siebie, że nie musi wszystko być idealnie, równo, ładnie i tak dalej. Teraz zabieram się za moją brodę, chociaż został mi jeszcze nos. I wiecie co? Chyba ja sobie dorobię jeszcze trzecią kropkę. Tak mi się wydaje, że będzie lepiej. No, mi się wydaje, że jest ładniej. Okej, okej, okej. Teraz broda, czyli nie będę mogła do Was tutaj mówić przez chwilę. Więc y, jeżeli chodzi o tą brodę, Jezu, jaki ja miałam pomysł na brodę, muszę sobie przypomnieć. Pewno jakaś łezka i jakieś kropki, ale chyba nie pamiętam tego, <laughs> więc y, może za chwilę sobie coś przypomnę i w ogóle. A teraz zabrałam się chyba jednak za nos y, i tak dalej, więc na nosie mam taki plan zrobić tutaj taką łezkę, która tak delikatnie tutaj będzie schodzić.
Więc nie wiem, jak ja to zrobię, no ale wiecie, trzymajcie kciuki, żeby wszystko było ładnie, prosto. Okej, mniej więcej coś takiego. Chyba trochę bardziej wysunę tą kredkę. O, i to tak mniej więcej będzie schodziło, tak to się będzie prezentowało, tylko wiecie, jeszcze to całe czarne będzie, wypełnię to. Więc teraz muszę to pokolorować, ale jeszcze to tutaj tak poprawię. Więc jak na razie tak się prezentuje mój makijaż halloweenowy. Oczywiście nosek tutaj, prawa, czy dla was to będzie odwrotnie stronami. Tutaj y, takie coś nad brwiami, brwi zrobiłam sobie i tutaj dookoła oczy trochę takim jaśniejszym kolorem. Okej, więc zabieram się za moją brodę, bo akurat y, z, przypomniało mi się, co miałam zrobić. A więc plan jest taki, na środku tutaj będzie taka łezka i trzy kropki, y, po trzy kropki w jedną, po trzy kropki w drugą. Więc ja zbytnio nie będę mogła się do was odzywać ze względu na to, iż po prostu zobaczcie, jak mówię do was, to mi strasznie mi się rusza broda, <laughs> więc nie będę mogła nic mówić. Okej, moja łezka tak się prezentuje, jeszcze ją trochę poprawię. Zdecydowanie łatwiej mi się rysuje, jak mam, wiecie, tak naciągniętą brodę. Okej, moja łezka już się tak prezentuje, w ogóle zobaczcie, jak ona się śmiesznie rusza. I teraz w jedną stronę trzy kropki i w drugą. Dobra. To nam tak się prezentuje moja broda. Broda wyszła tak, wiecie, niespodziewanie, bo trzecia kropka mi z tej strony nie wyszła, więc musiałam trochę poprawić tą. Okej. <laughs> No więc tak. Nie wiem, czy jeszcze sobie na przykład tutaj takiej czarnej brody nie zrobić, ale chyba nie. Więc teraz zabieram się za obrysowywanie moich ust. Mam nadzieję, że sobie tutaj, wiecie, nic z boku przy okazji nie rozmarzę. I przy okazji też się znowu do was nie mogę odzywać. Okej, tak się prezentują moje usta. Oczywiście jak nimi ruszam, to widzicie trochę czerwone, ale jak je zamknę, tak się prezentują. I teraz do tego dodam takie kreseczki nad nimi dookoła, na pewno z góry. O coś mniej więcej takiego, wiecie, takie nie yy, po prostu kreski. Okej, stwierdziłam, że chyba na dole też sobie robię te kreski. Jest okej, użyję tylko tuszu do rzęs. Mam nadzieję, że się nie rozmarzy. Chociaż w sumie i tak jestem czarna. Okej, jedno oko i teraz drugie.
Dobra. Okej. A więc tak się prezentuje mój halloweenowy makijaż. Jeszcze schowałam resztę rzeczy e, tutaj do środka. Um. Używam przede wszystkim tej czarnej kredki, ponieważ bardzo mi się przyda. Ale wiecie co? Chyba zrobię sobie tutaj tej e, różem do policzków takie trochę różowe. E, w sumie wezmę to palcem. Choć mogę to trochę rozmazać. Chodzi mi bardziej nie o to, żeby to się błyszczało, tylko żeby było tak delikatnie czerwone. Wiecie, jak takie rany czy coś tego typu miejsca są takie zazwyczaj zaczerwienione i żeby... O. Okej, jest okej. Mam teraz e, kolorowego palca. E, a więc tak się prezentuje mój cały halloweenowy makijaż. Mam nadzieję, że Was tym trochę zainspiruje. E, wyłączę lustro już. E, będzie ciemniej trochę. Okej, dla dopełnienia mojego makijażu dodam sobie taki wianek z czerwonymi kwiatkami, tak się on prezentuje. I myślę, że to jeszcze lepiej się prezentuje. Mam też taką opaskę czerwoną, więc nie wiem, co idzie lepiej, czy ta opaska, czy ten wianek, ale że to jest taka, wiecie, halloweenowa postać, no to ta opaska moim zdaniem byłaby taka trochę za zwykła, więc myślę, że te kwiatki tutaj mi się jeden zasłonił. Myślę, że te kwiatki fajnie to dopełniają.
A więc
No tak to się wszystko już prezentuje razem. Mi się osobiście on podoba, jest naprawdę bardzo ładny. Wyszedł mi, w sumie ładnie mi wyszedł, myślałam, że będzie, wiecie, trochę gorzej. Choć pomimo wszystko, jak, bez znaczenia jakby to wyszło, to i wiecie, to jest ha- makijaż halloweenowy, dlatego jak jest coś krzywo, czy coś nam, wiecie, ręka się trochę przesunie, no to i tak nie jest źle, no bo wiecie, to mamy kogoś przestraszyć. No więc tak to się prezentuje, jest to taka postać, w sumie sama ją wymyśliłam, nie wiem, można ją, możecie ją jakoś nazwać w komentarzach, jak chcecie, możecie pisać, z kim ona Wam się kojarzy. No i pamiętajcie przede wszystkim o zostawianiu łapek w górę, o subskrypcji mojego kanału, możecie też oglądać moje filmy poprzednie. No i co, do zobaczenia, pa pa!